I zaraz pokażemy Wam, jak zamówić kuriera za granicę. Znowu jesteśmy w zakładce Moje narzędzia po zalogowaniu się tam do tego centrum serwisowego. I to, co niedawno zostało wprowadzone, jeśli chodzi o naprawę Milwaukee, a o czym jeszcze wiele osób nie wie, to jest to, że tutaj pojawiła się taka zakładka jak Zmień kraj wysyłki. Wielu z Was, szczególnie tutaj u nas w zachodniej Polsce, pracuje gdzieś za granicą. Powiedzmy, że w tym przypadku będzie to na przykład słoneczna Portugalia, więc możemy sobie zamówić kuriera, jeśli jesteśmy akurat na robocie w Portugalii, żeby przyjechał właśnie tam. Zmieniamy sobie kraj wysyłki i wybieramy na przykład kolejne narzędzie, które się popsuło, czyli powiedzmy, że jest to klucz 3/4 cala. On jest jeszcze na gwarancji, więc nic tutaj się nie zmienia, z tym, że urządzenie nie trafi do serwisu TTI, o którym mówiliśmy Wam wcześniej, tego w Polsce, tylko trafi do oficjalnego serwisu w Portugalii.
Zapraszamy na www.otonarzedzia.eu.